Siemaneczku, tutaj Wenta, dzisiaj zagramy sobie w mapeczkę ze strony minecraftmapy.pl. Tytuł to Co tu nie pasuje, autorem jest DatrixPlay. Ogólnie jest to minigierka polegająca na wskazaniu danego itemu, który nie pasuje do trzech pozostałych. Jeśli wskażesz niewłaściwy blok, zostaniesz przeteleportowany do pomieszczenia z malutką karą. Każdy poziom ma inną karę. No i powolutku możemy zaczynać. Zasady. Gramy tutaj na Game Mode Adventure. Nie oszukuj, nie kradnij oraz baw się dobrze. Obraz przestrzenny 3D. No i nie możemy tutaj wskoczyć. Startujemy. No dobrze, także przyjrzyjmy się temu. I teraz w jaki sposób, co tutaj może nie pasować? Aha, nie mogę nawet przejść poza. Także ogólnie to mamy tutaj na przykład trzy rodzaje to są bloki, jeden to jest płotek. Także można uznać, że ten nie pasuje, ale to jest dąb, to jest dąb, to jest dąb, to jest brzoza. Także chyba ten. Drewno brzozy nie pasuje, bo wszystko to z drewna dębu. No dobrze, w takim razie przechodzimy dalej. I mamy teraz takie oto rzeczy. W takim razie piasek dusz spowalniał, pajęczyna spowalniała, śnieg nie wiem i nie wiem też, co to jest za blok. Trudno mi powiedzieć, co to jest za blok. Czy śnieg spowalnia? Kurde, trudno mi powiedzieć. I tego tutaj również nie znam. Dlatego też będę strzelał pomiędzy tym a tym. Tylko muszę sobie tak przypomnieć, czy śnieg spowalnia. Śnieg. Czy może śnieg spowalniać? Na pewno się w niego wtapiamy. Ale czy on spowalnia? Uznam, że tak. W takim razie gleba dusz nie spowalnia. Okej. I teraz mamy sadzoneczki. W takim razie sadzonka, sadzonka, sadzonka. I tutaj nie pasuje ten oto blok. Z sadzonki azalii nie wyrośnie drzewo. Dokładnie tak. I teraz mamy tak. Sianko, arbuz i dynię. Dobra, czyli tutaj mamy jedzonko. No i tutaj jest deski, drewno. One raczej tutaj nie pasują.
Oho, chyba wybrałem źle. W takim razie przechodzimy. Chyba tu? Dobra. W takim razie co tu może nie pasować innego? Sianko? Arbuz? Zastanówmy się więc. Co tutaj może nie pasować? Dynia. Z dyni możemy... Czekajcie. Sianko, sianka, siano, arbuz, deska i dynia. Czy siano tutaj nie pasuje? Nie rozumiem tej tutaj zagadki. Dynia? Dynia jest jedynym blokiem, którego nie można wytworzyć. O kurde. W ten oto sposób. No dobra. Także teraz mamy tutaj kolejne bloki. I mamy tak, mamy szmaragd, mamy diament, mamy to i mamy złoto. I tutaj od razu widzę, że to będzie raczej złoto, ponieważ ze złota nie dostaniemy sztabki jako takiej. Także to będzie raczej złoto. Złoże złota jest blokiem, z którego wypada bryłka. Dokładnie tak. I teraz jak patrzymy na to, to od razu jak tak patrzę, to będzie to raczej miedź. Blok miedzi można nawoskować. I teraz jak zobaczę tutaj piasek, pomarańczowy piasek czy czerwony piasek? I co to jest za blok? To jest... Może wygląda jak piasek, ale to nie jest piasek. Czy tutaj nie pasuje ten tutaj blok? Czerwony piaskowiec nie ma grawitacji. Aha, w ten oto sposób. I teraz mamy przyciski. Ten tutaj jest odwrócony. Ale czekajcie. To jest drewno, to jest drewno, to jest drewno. Tu jest kamień.
Co przewodzi sygnał redstone? Czy tutaj chodzi o ten przycisk? Przycisk jest poziomo, a inne pionowo. Aha, także o to chodziło. Teraz mamy tutaj kolejny... Także tu możemy włożyć blok jakiś, z którego można coś wytworzyć. Tutaj można włożyć blok. Tutaj można tylko wsadzić blok, ale on zniknie. I tutaj, czy tu można włożyć blok? Kurde, nie wiem, ale być może tak. W takim razie chyba chodzi o kompostownik. Nie. Dobra, czy tu nie chodzi przypadkiem o skrzynkę po prostu? Skrzynia nie daje NPC-towi profesji. Dokładnie tak. Dobra. Światło, światło, światło. Nie. Światło. Piorunochron nie wytwarza stale światła. Teraz możemy zobaczyć tak. To może... Dobra, dobra, dobra. W to możemy... Okej, dobra, chyba rozumiem. To wytwarza sygnał redstone, to wytwarza. Tu można podpiąć sygnał redstone i to zadziała, a tu z tym nic. Chyba piston? Tłok nie wytwarza sygnału redstone. Dokładnie o to chodziło. Także tutaj jak patrzę, to ten blok jako jedyny odbija, reszta nie. Ale co one mają ze sobą wspólnego teraz? Może po prostu slime. Szlam nie jest blokiem budowlanym. O, widzicie. I teraz tak. Szkło. Szkło. Pajęczyna. I kurczę, chyba pajęczyna tutaj nie.
Z tego można szybę, szybę. I kurczę, z tego można wytworzyć nić, a z tego nic nie można wytworzyć. Nie? Przyciemniane szkło nie przepuszcza światła. Kurczę, w życiu bym o tym nie pomyślał. Liście, liście, sadzoneczka i kurde dirt. Dobra, w takim razie, co możemy tutaj do tego zaliczyć? Dirt nie pasuje. Ziemia nie jest rośliną, dokładnie tak. I teraz znowu tutaj jakaś zagadeczka. Tym razem zobaczmy. Pochodnia, tłok z slime'em, latarnia i kurczę ten tutaj dozownik. Także jak... Chyba pochodnia. Pochodnia redstone wytwarza sygnał redstone. I teraz spośród tych oto drzwi to możemy od razu żelazne wziąć, bo te różne możemy otworzyć normalnie łapką, a do tych potrzebujemy jakiejś dźwigni. Jeśli chciałbyś kolejną część lub inną mapę, to zostaw diaksa oraz możesz napisać komentarz na minecraftmapy.pl. Dzięki za grę. Autor DatrixPlay. Ładny obraz? Ależ oczywiście, że ładny. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!